Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a to Słowo było u Boga, Bogiem było to Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało. Bez niego nie stało się ani jedno, cokolwiek się stało. W nim było życie, to życie było światłem ludzi. To światło świeci w ciemności i ciemność jej nie opanowała. Pojawił się człowiek posłany od Boga, Jan mu na imię. Przyszedł on dla dawania świadectwa, aby być świadkiem owego światła, by wszyscy dzięki niemu uwierzyli. Nie on był światłem, lecz aby stał się świadkiem owego światła. Światło prawdziwe, oświecające każdego człowieka, przyszło na świat. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Do swego przyszło, a swoi go nie przyjęli. Tym jednak, którzy przyjęli je, dało możliwość stania się dziećmi Boga, tym, którzy wierzą w Jego imię. A tacy nie z krwi, nie z pragnienia ciała, nie z pragnienia człowieka, lecz z Boga się narodzili. To Słowo pełne łaski i prawdy ciałem się stało i swój namiot postawiło wśród nas. I zaczęliśmy oglądać Jego chwałę, chwałę jednorodzonego od Ojca. Jan daje o nim świadectwo, gdy wołając oświadcza: Ten, o którym mówiłem, że idzie za mną, już przede mną się stał, bo był wcześniej niż ja. Przecież z Jego pełni my wszyscy otrzymaliśmy także łaskę po łasce. Prawo bowiem zostało dane za pośrednictwem Mojżesza, a łaska i prawda pojawiły się za pośrednictwem Jezusa Chrystusa. Boga nikt nigdy nie zobaczył. Jednorodzony Bóg, który jest w łonie Ojca, On pouczył.
Kończy się już powoli oktawa Bożego Narodzenia, czyli takie ośmiodniowe świętowanie tej pięknej uroczystości i otrzymujemy ponownie, podobnie jak w samą uroczystość Bożego Narodzenia, Ewangelię, która jest początkiem Ewangelii Jana. Piękna Ewangelia, właściwie mówiąca wszystko o Jezusie. Tak na dobrą sprawę tu jest napisane wszystko. Dlatego można by ją komentować na bardzo długo i na różne sposoby, skupiając się na poszczególnych wątkach tej Ewangelii. Natomiast coś trzeba wybrać, niestety, więc ja bym się skupił dzisiaj na tym, o czym już chyba przy którejś okazji wspominałem, jak chyba to było przy okazji uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. W każdym razie chodzi mi o te słowa, że chodzi o to, byśmy z Boga się narodzili. Każdy z nas w jakiś sposób narodził się z krwi, z pragnienia ciała, z pragnienia człowieka, ale teraz chodzi o to, żebyśmy narodzili się z Boga, z Ducha. Właśnie nie, to nie przy okazji uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, tylko mówiłem tylko przy okazji, komentując Ewangelię o zwiastowaniu, że właśnie z Boga będzie to dziecko. Maryja pyta anioła, jakże to się stanie, skoro nie znam męża? I anioł odpowiada, że z Boga, z ducha pocznie się to dziecko. I teraz właśnie chodzi o to, żebyśmy wszyscy zostali poczęci z ducha. I wszyscy, tak jak potrzebna była zgoda Maryi na to, żeby Jezus się w niej począł z ducha, z Boga, tak samo każdy z nas musi się na to zgodzić, musi tego po prostu chcieć. I I to jest pytanie, czy mamy taką ambicję? Tak, myślę, że można śmiało tutaj to określić w ten sposób, że to winno stać się naszą ambicją. Oczywiście nie jest w naszej mocy tego dokonać. Natomiast ważne jest, żebyśmy chcieli i powiem więcej, że jeżeli szczerze tego chcemy, to Bóg to uczyni. To nie jest tak, że musimy sobie na to jakoś zasłużyć. Właśnie nie. Naszą, w cudzysłowie, zasługą będzie to, że będziemy szczerze tego chcieli. Tylko że musimy pamiętać, bo jeśli o tym zapomnimy, to będzie problem z tym chceniem, z tą, ta nasza wola nie będzie przekonująca, jednoznaczna, bo musimy pamiętać, że to narodzenie z Boga w nas, czy nas, narodzenie z Boga, że to niesie ze sobą określone konsekwencje. Konkretnie niesie ze sobą pewne zmiany w naszym życiu. Zmiany w myśleniu, postępowaniu. Niesie to ze sobą w pewnym sensie zerwanie z naszym pochodzeniem tym właśnie od ludzi. Tak, oczywiście absolutnie nie chodzi o zrywanie więzi, nie, z naszymi przodkami, rodzicami, rodzeństwem i tak dalej. Nie? To absolutnie wiadomo, że nie o to chodzi, tylko chodzi o porzucenie wielu nawyków, takich w cudzysłowie tradycji, co do postępowania, co do sposobu traktowania się nawzajem. Właśnie wielu z nas ma doświadczenie, ma szereg, powiedzmy mniej lub więcej, szereg przykrych doświadczeń z naszymi własnymi rodzicami na przykład. I wielu, ja akurat nie jestem rodzicem, nie? Ale od wielu rodziców już w życiu słyszałem, że oni wchodząc we własny związek małżeński i decydując się na własne dzieci, postanawiali, że nie będą tacy jak ich rodzice.
Natomiast potem często doznawali głębokiego rozczarowania, bo po jakimś czasie przekonywali się, że są tacy sami. I to świadczy o tym, że nie dokonało się w nas to narodzenie z Boga. Tak. Właśnie mówię, nie chodzi o to, żebyśmy odrzucali nasze pochodzenie od rodziców, bo nawet jeśli nie wszystko w postępowaniu naszych rodziców nam się podoba, jest zgodne po prostu na przykład z Ewangelią, to nie przekreśla tego całego dobra, tej całej miłości, którą jednak ci rodzice, którą jednak te rodzice dali. No. Nie ma postaci jednoznacznie złych i dobrych. Każdy z nas jest, jak to kiedyś pewne dziecko określiło, jest jak podobny do zebry, jest w paski. Tak, i w związku z tym nie o to chodzi, żeby właśnie, nie, żeby przekreślać teraz swoich rodziców, czy bardziej jakoś ich totalnie odrzucać. Nie? Natomiast chodzi o to, żebyśmy w pewnym sensie zerwali z nimi, to znaczy, żebyśmy konkretnie postanowili być odtąd wychowywani przez Boga. A to wymaga tej dziecięcej postawy, która cechuje się zapatrzeniem się. Właśnie, żeby się ponownie narodzić, trzeba być zapatrzonym w Boga jak w Ojca, jak w Matkę. Tak? Bóg ma odtąd być naszym wychowawcą, naszym rodzicem. Mówię, przy całym uszanowaniu tego rodzicielstwa naturalnego, bez przekreślania go. Ale pierwszym, głównym rodzicem jest Bóg. Jestem przede wszystkim dzieckiem Boga. I sobie ciągle powtarzam, chcę się narodzić z Boga. Chcę być dzieckiem Boga, ale nie, bo wszyscy jesteśmy dziećmi Boga, że tak powiem, z pochodzenia. W tym znaczeniu, że nasze życie wszystkich pochodzi od Boga. Natomiast tutaj święty Jan mówi, że to Słowo, którym jest oczywiście Jezus, tym, którzy je przyjęli, dało możliwość stania się dziećmi Boga. Stania się w praktyce, to znaczy stania się podobnymi do Boga.
Jak często można, jak się zna na przykład rodziców dobrze, a nie zna się dziecka i pewnego dnia się to dziecko pozna, zobaczy, to po sposobie chodzenia tego dziecka, sposobie mówienia można się domyśleć, nie, czyje to jest dziecko. No i po wyglądzie w ogóle. Nie? I mniej więcej o coś takiego samego chodzi w tym naszym narodzeniu się z Boga, w tym naszym Bożym dzieciństwie. Chodzi o to, żebyśmy się upodobnili do Boga. A to się dokonuje, tak jak powiedziałem, przez zapatrzenie się w Niego i przez po prostu chęć bycia takim jak On. Właśnie to jest ważne pytanie, czy my chcemy być tacy jak Bóg? Czy mamy tę, jak już powiedziałem na początku, ambicję, tak, by być takim jak Bóg? I tu nie chodzi o doskonałość, tak, bo zawsze będziemy dziećmi Boga, dzieci nigdy nie są doskonałe, zawsze popełniają błędy. Chodzi tylko o to, czy my naprawdę ciągle się uczymy być takimi jak Bóg. Czy jesteśmy Jego naśladowcami, tak jak dzieci są naśladowcami swoich rodziców. Jest takie powiedzenie, jabłko od jabłoni daleko nie pada. I teraz, czy jestem tym jabłkiem tej jabłoni, którą jest Bóg? Tak. To jest kwestia tożsamości. Tak. To się dokonuje przez chrzest. Chrzest to oznacza. Chrzest oznacza przyjęcie tej tożsamości. Najpierw jako dziecko je otrzymujemy od rodziców. Rodzice nam nas jakby tą tożsamością chcą obdarować poprzez Kościół w Kościele. Natomiast potem każdy i tak dokonuje sam wyboru. Wielu niestety ochrzczonych nie dokonuje tego wyboru, by stać się dzieckiem Boga. I zadajmy sobie to pytanie dzisiaj, czy naprawdę chcę być takim jak Bóg? Nie idealnym, ale ciągle do Niego się upodabniającym.